Tak?
A ja też w sumie.
To zajebiście.
No, ludzi, ludzie są przewidywalni, a samoświadomość y, Tarkowska średnio.
A ja no niestety.
A może to Bernes?
Jest na placu, na placu.
O kurwa, Maciej przestraszył.
Rozjebany jest kap w ogóle wewnątrz.
Nie wiem.
Kurwa! Ammo.
A!
Kurwa! Dobra.
No to jesteś...
A ja tu mam coś zmarkować?
Tak.
Najpierw se zmarkuj.
Ciężarówkę, Mati, czasu nie masz. Prawo, Mati, za tobą jestem. Oni są po prawo.
Widzę, widzę go. Kurwa, jeszcze ktoś do mnie...
To od Waska wystąpiło.
Jeden leży.
Dobra.
Kurwa! No i leżę!
Nie mogę.
Mówiłem pochuj. Mówiłem pochuj.
No i plastikowy worek.
<laughs>
Zabierajcie.
No nawet go nie, nie, nie widziałem go nawet, no.
Nogami.